Pomaga innym, bo to daje mu radość i poczucie spełnienia, ale także dlatego, że wokół jest mnóstwo ludzi, którzy bez wsparcia sobie nie poradzą. Andrzej Grzywna z Berlinka dzieli się z innymi tym, czym może i co potrafi najlepiej. Remontuje najuboższym mieszkania.
Pan Andrzej pomaga odbudowywać świat potrzebującym, czyli remontować ich domy będące w totalnej ruinie. Jest tylko jeden warunek. Jedyną zapłatą za remont ma być słowo dziękuję.
Gdzieś głos wewnętrzny mi podpowiada, żeby tak robić i nie mogę od tego się oderwać.
To mieszkanie ciężko chorej pani Mirosławy. Już większość zrobiona, została tylko podłoga. A to dom pani Sabiny, matki samotnie wychowującej piątkę dzieci. Dwie różne rodziny, ale ich mieszkania sypały się z tych samych powodów.
Po prostu nie mamy środków na to, żeby wyremontować te mieszkanie.
W szpitalu to ja leżałam, znowu nowe leki i mi nie stać na nic, żeby remont zrobić.
W spełnianiu marzeń tylko za dziękuję pomaga panu Andrzejowi czteroosobowa ekipa.
Za darmo, no bo to nie za darmo, normalnie to przyjemność komuś zrobić przyjemność.
Jak mam siedzieć w domu, to lepiej komuś pomóc. Ludziom też jest ciężko.
Jest tylko jeden problem. Mężczyźni nie mają pieniędzy na niezbędny sprzęt, na przykład na taką szlifierkę czy na materiały budowlane.
To nas praktycznie ratuje w ilości zrobionych mieszkań.
I mimo wsparcia Caritas brakuje co najmniej 10 tysięcy złotych, by pomóc kolejnym rodzinom w remontach.
Uważam, że jest wspaniała inicjatywa. No, ludzie chyba też są zadowoleni, a potrzebujących jest naprawdę dużo w naszym mieście.
Czuję się, że jestem szczęśliwy, jak pomagam innym, jak widzę radość po skończonej pracy u ludzi ubogich.
Jeśli ktoś chce też poczuć tę radość i wesprzeć akcję finansowo, może zgłosić się do Caritas w Barlinku. Potrzeba i chęć działania, szczere niesienie pomocy tym, którzy jej najbardziej potrzebują. Bezinteresownie, z potrzeby serca, tak po prostu. To kilkaset złotych, tygodnie pracy i poświęcenia w zamian dozgonna wdzięczność, której ani na złotówki, ani na tygodnie przeliczyć się nie da. Barlinek, Paulina Muskała.